Jak poprzednie laty, przez 2 lata nie mogliśmy zrobić w związku z COVID-em. I wróciliśmy z kontynuacją dalej festynu i Dnia Dziecka. Robimy to w ten sposób, że robimy przyjemne dla dzieci i pożyteczne na coś. W roku 2019 mieliśmy festyn na rzecz dzieci niepełnosprawnych. Była to trójka, gdzie żeśmy zebrali 46 tysięcy i zostały dzieci podzielone sprawiedliwie porówno. Te pieniądze były przeznaczone dla nich na rehabilitację. I teraz, kiedy skończył się COVID, wróciliśmy z powrotem do Dnia Dziecka i do zrobienia czegoś dobrego. A tym dobrem u nas to jest Kościółek Świętej Katarzyny, który jest naszym jedynym zabytkiem. Jest on z XIII wieku, a najważniejszą rzeczą, jaka jest, to ksiądz proboszcz Kaluta w tej chwili po prostu przyjął to sobie za honor, żeby zrobić dach, bo to jest najważniejsze. I ten dach chcemy zrobić nie z gontu, tylko z łupka. On jest drogi, ale proboszcz i my razem wspólnie chcemy zrobić, żeby ten dach był dalej na jakieś wieki, bo to jest najważniejsze, bo gont w tej chwili nie jest taki dobry i on się tak samo zużyje.
To dzisiaj tutaj ten festyn będzie właśnie zbierane pieniążki, główny cel.
Główny cel to jest wkład własny na wnioski, projekty, które nam pomogą ściągnąć pieniądze z zewnątrz, bo to są duże pieniądze.
A tak poza tym jeszcze przy okazji Dzień Dziecka.
Przy okazji zorganizowaliśmy Dzień Dziecka, mają dzieci dmuchajce, tak samo oni występują na tym festynie, biorą czynny udział, były zawody na pumptracku, gdzie dzieci też występowały. Teraz występują z częścią artystyczną od najmniejszych do największych. I także żyjemy w Marciszowie od najmniejszego do najstarszego, razem wspólnie.
Panie Adamie, życzę, aby to się spełniło i wszystko było ok.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Widzę, że ksiądz mina uśmiechnięta, festyn już można powiedzieć udany. Te pieniążki w ogóle tak starczy na taki remont tego kościółka?
Pieniądze zebrane w czasie festynu na pewno będą kroplą w morzu potrzeb, które są potrzebne, jeżeli chodzi o remont kościoła.
Na pewno potrzebujemy wyremontować dach, który w latach 70. został jedynie zabezpieczony. Potrzeba zrobić odwodnienie, elewację, dokonać renowacji epitafiów, które są bardzo cenne, umieszczone na kościele. Są to epitafia fundatorów tego kościoła, fundatorów w ogóle miejscowości Marciszów. No i zająć się całym wnętrzem i całym otoczeniem kościoła.
Pan, patrzę tak na księdza, młody ksiądz, no to ma werwę i na pewno ten jeden festyn tutaj nie będzie. Tu na pewno co roku będzie festyn.
Na pewno nie. Pierwszym moim takim pomysłem, kiedy przyszedłem tutaj do parafii, to właśnie był kościół Świętej Katarzyny Aleksandryjskiej, właśnie ten mały kościółek, żeby przywrócić go przede wszystkim do użytku liturgicznego, żeby w ogóle go otworzyć. Udało się to zrobić, udało się ten kościół posprzątać. Już pewne uroczystości w tym kościele się odbywały. Ku uciesze mieszkańców, ponieważ niektórzy nawet kilkudziesięcioletni mieszkańcy, którzy tutaj mieszkają, pierwszy raz w tym kościele w ogóle byli. Tym większy zapał mieszkańców jest teraz, żeby poprzez takie festyny zbierać fundusze na remont tej perełki, którą mamy, bo jest to tak naprawdę jeden z najstarszych kościołów na ziemi kamiennogórskiej.
Już może ksiądz być dumny, bo widzę tu dużo osób znajomych z Kamiennej Góry, z Marciszowa, z Ciechanowic, no z różnych stron. I już można powiedzieć, że te osoby wiedzą, po co tu przyszły.
Tak jest. Ten festyn, który żeśmy zorganizowali, został zorganizowany jako festyn charytatywny, żeby ratować ten kościół Świętej Katarzyny, ale też połączony jednocześnie z Dniem Dziecka, więc chcieliśmy podkreślić właśnie ten dzień 1 czerwca, też przyciągnąć przy okazji większą liczbę mieszkańców, nie tylko naszej miejscowości wioski, ale także i z okolicy.
Już ja wam życzę, aby się to wszystko wam udało.
Miejmy nadzieję, że tak będzie i przywrócimy kościół Świętej Katarzyny do dawnego blasku, tak jak powinno być.
Dziękuję.
Dzięki serdeczne.
Co dzisiaj polecamy?
Co se dusza pragnie? Kiełbaska, ogóreczek, smalczyk, serek, chałka z miodem, na masełku.
To poszliście do przodu.
Oczywiście, cały czas trzeba się rozwijać.
Widzę, że Marciszów tu prężnie działa. I smalec własnej roboty.
Pierwsza dama robiła.
Proszę, panie Bogdanie, proszę.
Pani Joli smalec.
Ale panowie macie tutaj
Piękny wybór, kiełbaska, kaszanka.
A tu co mamy? Karczek. Karczek. A, piękne, wszystko piękne.
Kiełbasa przygotowana.
Pięknie.
Ale jak pan operator spróbuje, to dopiero doceni.
To mówisz pan, że dzisiaj grochóweczkę pan poleca?
Oczywiście i
I co? I bigosik. O.
Bardzo dobry.
Dobrze. I to jest ta kuchnia wojskowa lat 70.? 50.